Radlińska tężnia została uroczyście otwarta. Kuracjusze z Solanek korzystali jeszcze na kilka tygodni przed otwarciem obiektu, a teraz mogą to już robić oficjalnie.
Ludzie przychodzą, ponieważ ci, którzy byli w uzdrowiskach i mieli okazję korzystać z dobrodziejstw tężni, to wiedzą, jak, jak to działa. Natomiast ci, którzy tylko słyszeli, to po prostu postanowili, że skorzystają, skoro to mają na miejscu.
Tężnia radlińskim zwyczajem została poświęcona przez proboszcza biertułtowskiej parafii. Podczas otwarcia nie zabrakło władz miasta, a o muzyczną oprawę zadbała orkiestra kopalni K W K Marcel. Na muzyczną inaugurację przyszły prawdziwe tłumy.
No jest fajnie, takie świeże powietrze, choćby po deszczu.
No jest fajnie, ale takie fajne jakby z nadmorza powietrze.
To naprawdę działa. Ja tu codziennie jest, mieszkam tutaj kawałek do góry na tych blokach, no ale jest przepięknie, naprawdę to super, super na drugi oddechowy. Coś pięknego.
I to i dla dzieci, bo też dużo dzieci tutaj przychodzi.
O, dużo, tak, tak, to jest naprawdę to coś, coś cudownego, ktoś to, to, to wymyślił.
Dzięki tej inwestycji o Radlinie dawno tak głośno nie było. Nie ma się więc co dziwić, że solankowych inhalacji pozazdrościły już inne gminy.
Wiemy, bo dopytują, gmina Pawłowica, Pawłowice przymierza się do przyszłorocznego budżetu założyć środki właśnie też na tężnię.
Radlin nie zmieni nazwy na Radlin Zdrój, podkreślała podczas otwarcia tężni burmistrz miasta Barbara Magiera. Ale być może dzięki tej inwestycji zmieni się profil miasta na bardziej rekreacyjny i zdrowotny. Jak się okazuje, tężnia pełni jeszcze jedną funkcję – towarzyską. Inhalacje solankowe okazały się bowiem stałym miejscem spotkań mieszkańców. W radlińskim zespole szkół każdy niejadek zje obiadek i to przygotowany w kuchni z prawdziwego zdarzenia. Radlińska placówka ma bowiem nową kuchnię i stołówkę, obie warte łącznie ponad pół miliona złotych.
Oprócz samej kuchni i jadalni trzeba było przebudować wszystkie media z kanalizacją, z elektrycznością, więc trzeba było uzbierać sporo pieniędzy, także kosztowało to, ale dzisiaj kuchnia już jest taką z prawdziwego zdarzenia.
Dotychczasowa kuchnia w radlińskim zespole szkół funkcjonowała jeszcze od lat siedemdziesiątych. Nie miała klimatyzacji, o nowoczesnym sprzęcie nie wspominając. Dzisiaj o starej kuchni już zapomniano, bo od niedawna w szkole korzystają z nowej.
Tak, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego tytułu. Bardzo długo staraliśmy się o to, aby ona powstała. Była nam naprawdę bardzo potrzebna, ponieważ kuchnia powstała w latach siedemdziesiątych.
Od tego czasu zmieniła się i ilość dzieci, i rodzaj posiłków, które zostają podane, dlatego bardzo, bardzo była nam potrzebna właśnie taka inwestycja.
Teraz posiłki wydawane są dzieciom nie z jednego, ale z dwóch okienek. Dzięki temu wydawanie obiadów jest szybsze, a uczniowie nie czekają już w długich kolejkach, jak to miało miejsce do tej pory.
Mamy zamiast jednego okienka dwa okienka wydawalnicze, dzięki czemu rzeczywiście razy dwa szybciej idzie wydawanie obiadów.
W nowej stołówce został też zamontowany system elektronicznej rejestracji do obsługi obiadów szkolnych. Teraz już żaden uczeń nie oszuka rodzica co do zjedzonego obiadu. Nowy system to raczej nie gratka dla małego niejadka, ale z pewnością dla jego rodziców. Trwają prace nad nową pętlą autobusową w Radlinie.
Jesteśmy w zasadzie na ukończeniu inwestycji budowy zajezdni autobusowej, pętli w zasadzie autobusowej przy wadze kopalnianej, przy ulicy Korfantego.
Jak podkreślają w radlińskim magistracie, będzie sprawniej i łatwiej. Nowa zajezdnia ma bowiem ułatwić komunikację.
Mamy nadzieję, że to rozwiązanie, jak i szereg innych, które podejmujemy na, na tej umownej dzielnicy, przyczynią się do poprawy komunikacji w mieście, zwłaszcza na tym odcinku.
Ta inwestycja to efekt zeszłorocznej wymiany gruntów pomiędzy miastem a kopalnią K W K Marcel.
Kopalnia otrzymała teren tak zwanej starej rowerowni, czyli parking dla, dla pracowników. My uzyskaliśmy w ten sposób dosyć ciekawy obszar zieleni, dotychczas zaniedbanej, która teraz będzie uporządkowana.
Oprócz pętli w tym miejscu powstanie też pas zieleni i skwer z ławkami. Radlińskim Domem Kultury zawładnęła muzyka francuska. Wszystko za sprawą wokalisty i gitarzysty Romaila Lateltina. Muzyk przeniósł wszystkich słuchaczy do świata współczesnej piosenki francuskiej. Jak widać, amatorów francuskich brzmień w Radlinie nie brakuje, a wczuciu się we francuskie klimaty nie przeszkodziła nawet bariera językowa. Romain Lateltin wystąpił na scenie Radlińskiego Ośrodka Kultury w wyniku nawiązanej współpracy z dyrektorem jednego z francuskich teatrów Rolandem Kumt. W listopadzie radlińską sceną zawładną bluesowe rytmy. Dokładnie piętnastego listopada wystartują trzynaste radlińskie oblicza bluesa. Podczas imprezy wystąpią Blues Experience, Murphy Blues, Blues Ferajna i Martyna Jakubowicz. Impreza rozpocznie się o godzinie szesnastej trzydzieści w Miejskim Ośrodku Kultury. Tutaj też można nabyć bilety na koncert.